Andrzej Jankowski, firma AquaRD, absolwent Politechniki Białostockiej. Jak wspominam czas studiów? Fantastyczny czas młodości, możliwości czerpania wiedzy, poznawania nowych tematów. Bardzo, bardzo ciepło wspominam ten czas. Czas, który stał się pewną odskocznią dla mojej obecnej kariery. Firma AquaRD bardzo mocno współpracuje z uczelnią, z Politechniką Białostocką, szczególnie z Wydziałem Elektrycznym. Nasi pracownicy to głównie absolwenci Politechniki Białostockiej, Wydziału Elektrycznego, Wydziału Mechanicznego czy Wydziału Informatyki. Współpracujemy, tak na dobrą sprawę, wsparcie naukowcami, wsparcie wiedzą, doświadczeniem Politechniki pomaga nam przy realizacji niektórych z naszych projektów. Życzę Wydziałowi Elektrycznemu kolejnych 75 lat rozkwitu, ciekawych osiągnięć, ciekawych projektów i przede wszystkim tej dobrej współpracy właśnie z nami, z firmami, tak żebyśmy ten cały nasz region podlaski mogli wspólnie wzbogacać.